O, widzicie? Pierwsza łuseczka.
Kurde no.
Panie Marcin, pan lubi takie rzeczy.
Oczywiście, kurde, super znalezisko, super.
O, wyostrzyło. I kto to znalazł? Kto to znalazł?
Ale czym?
Jadymy Durś. Po wyczyszczeniu wyłania się jeden grosik międzywojnie. Ale w świetnym stanie jest. Bardzo ładna.
Minimalnie wytarty orzełek, ale to jest klamra aluminiowa.
No to tak jak wspomnieliśmy, no. Idziemy śladem 73. Pułku Piechoty. Jak wspomniałem, już mam końcówkę baterii, ale patrzcie, coś takiego wyszło. Z takiego dołka. Kolejny fancior. Z dołeczka. Zaraz wyczyścimy, czekajcie. Co? Dwa. Słuchajcie, coś. Dwa, 1940 rok. Radziecka, słuchajcie, ale jaja! Już wam pokazuję. Zobaczcie, dwie kopiejki, 1940 rok. Nie wiem, czy to będzie widać, o. CCCP. Takie monety, słuchajcie, jeszcze nie mam, a jesteśmy w takim rejonie, gdzie zostawiłem ekipę z tyłu, tam gdzieś. I takie coś wyszło. Super. Nic, jeszcze trzeba się tu pokręcić troszeczkę. Zobaczcie, tu z dołka monetka. Piękne 20 groszy międzywojnie. Kurde, a mi się już ta bateria zaraz wyłączy, nie? Już wam pokazuję. Zobaczcie, najpiękniejsze monety. Każdy ma tam swoje jakieś zdanie, ale ja uważam, że są najpiękniejsze. A ja już jestem jakieś 100 metrów od samochodów. Słuchajcie, my zeszliśmy z pierwszej części poszukiwań, bo jeśli się wszystko wyklaruje, no to ciągniemy takie cuda. I idziemy dalej szukać. Patrzcie, śnieżek zaczął pruszyć, ale jest bardzo przyjemnie, nie ma wilgotno. Słoneczko się gdzieś tam przebija. A to sygnał dla nas.
Mamy prezesa Marcina.
A Marcin w dymie.
Siemano, dwa medaliki dzisiaj, dwa medaliki.
No.
No, to grubo. No, Częstochowy przywiozłem.
Ale to dopiero potem zrobimy wam podsumowanie, a zostańcie jeszcze z nami. Pokazywałem już, tak? I teraz patrzcie, każdy wcina. Każdy wcina.
Smacznego.
Z czym masz?
Z dżemem.
<laughs> A tu nie pokazujemy. Dobre.
Bomba podejrzewam.
Dobra, słuchajcie, robimy takie małe podsumowanie, bo tam już się Rafał z Adamem za chwileczkę zwijają. Na razie wam pokażemy tak, jak to mniej więcej wygląda. Dwa fajne medaliki.
No pewnie.
Tutaj chyba 180 część talara jest.
Super.
Potem zrobię z drugiej kamery zbliżenie. Całe pudełko łusek. W sumie znaleźliśmy dwa chyba stanowiska.
Ale te ładnie wyjdą.
I tutaj patrzcie, 20 groszy międzywojnie. I ta piękna, piękna klamerka od Rafika. Super wyszła. Ale my, słuchajcie, jeszcze się posilimy i idziemy ryć dalej. Jeszcze wczesna godzina, także zostańcie z nami. No kochani, więc tak. Posililiśmy się. Adaś musiał jechać z Rafikiem, bo niestety Rafik do pracy. A my pełni energii i nadziei wchodzimy w las i lecimy po to, co nasze, co nam ziemia odda. A ja niedaleko Mateusza mam bardzo fajny, ale wysoki sygnał. Zobaczmy. A tam, słuchajcie, w oddali krzyczeli, że mają obrączkę, ale szkoda mi odpuszczać tutaj to miejsce. A ja mam, widzicie co? Widzicie? Monetkę! Obrączka ważna, ale kolejne piękniusie międzywojnie. 20 groszy. Śliczna. Tam gdzieś tam są za drzewami, słuchajcie. Mają podobną obrączkę, zaraz tam podejdę. Ja tutaj obkopałem i wydaje mi się, że w końcu jest obrączka od gołębia. A mówiłem właśnie dzisiaj Marcinowi, kurczę, tyle lasu przeszliśmy, jeszcze nic nie znaleźliśmy. Zaraz wam spróbuję powiedzieć. 98 rok, słuchajcie. Niebieska. I śnieg zaczyna padać. Odgarnąłem ściółkę, bo myślałem, że folia, bo bije dosyć nisko, ale dalej jest fajny sygnał. A nie, patrzcie, monetka. Wytarte 10 groszy PRL. Nie robię wam zbliżania, bo to nic interesującego. Idziemy zobaczyć, bo Marcin brochę znalazł. A miło będzie, jeżeli ją zobaczycie.
On tą broszkę znalazł na tym szkielecie, co tam leży.
Aha.
Nie jest jakaś super fajna.
Czekajcie.
Ale...
Cicho, stój.
Jeszcze szpilka z tyłu.
Taką brochę?
Taka broszka.
XIX wiek, słuchaj, ja mam wrażenie.
No na pewno, panie. Kolejne świetne znalezisko dzisiaj, nie?
Piękna. Lecimy. I pięknie śnieżek zaczął padać. A co w ogóle, panie Marcinie, możemy powiedzieć tutaj o tych lasach?
No spoko, wychodzi nawet dość sporo. Różne rzeczy, od medalików po łuski, jakieś łyżeczki. Co tam jeszcze ciekawego wyszło?
Monety, monety, monety.
Monety! No a mi akurat wyszła jedna współczesna, nie? No i tyle, nie?
To ja już mam 2 razy 20 groszy międzywojnie, 5 groszy międzywojnie, grosik międzywojnie. I nie kończymy jeszcze, ryjemy dalej.
Tak jest.
Hej.
Może być, powiem ci, tylko takiego starego drzewa.
Słuchajcie, Marcin znalazł obrączkę,
Ja będzie jastrząb łupał te gołębie.
a ja mu się tu wrąbałem przed nos i mam sygnał.
Jastrząb robił rosół z gołębi. Przypomniał ci od razu ten obrazek tego Rafała, jak te gołąbki kurwa wystawił.
Szukamy. I tak.
Obrączka jednak.
Obrączka. Ameliniowa.
O. No to tu jest ten, wydaje mi się, że koło tego drzewa wyjdzie parę.
Latał jakiś tutaj ten gołębiarz. Już wam mówię, co tutaj mi pokaże. Słuchajcie, to jest rok 88.
O. Pozdrawiamy 88.
Pozdrawiamy 88. Ale 87 jest lepszy zdecydowanie, no ale
Znaczy najlepszy tutaj był 77, pamiętam.
to są pomówienia. Pokaż, pokaż widzom, co masz.
5 zł znowu dzisiaj, panie.
To już masz 7.
7 zł się nazbierało, no.
Słuchajcie, to już są 3 Tatry, a ja mam czwartą obrączkę od gołębia praktycznie w tym samym dołku. A Andrzej tam szuka.
Powiem ci, dzisiaj mam takiego farta.
Andrzej pozazdrościł chłopakom ze Szczecina i tam próbuje znaleźć złote monety, ale mu nie wychodzi.
Jak nie?
Na razie kapsle wyciąga.
Nie!
Miejsce już moje, no nie ma banku.
Ale też złote.
<laughs> Słuchajcie, w poprzednim miejscu wyciągnąłem chyba z 12 obrączek od gołębi. Większość w zasadzie starych. Teraz tu coś mam fajny sygnał, zobaczmy. O, medalik, medalik, kurna chata.
Medalik, no.
O, ale ładny. Zaraz go wyczyścimy, wam pokażę z drugiej kamery.
Nie wiem, czy będzie coś widać, słuchajcie, bo jeszcze zaczął padać deszcz ze śniegiem. Bardzo ładny jeszcze do doczyszczenia. Ale wam powiem ekstra, bo to już jest trzeci medalik w dniu dzisiejszym. Pomijam fakt, że teraz chyba z 12 obrączek od gołębi wyciągnąłem. Taki piękny mamy las. Część już nas chce iść, ale <laughs> coś nam mówi, że chyba jeszcze tu zostaniemy chwilę. Czyścisz?
No, zaraz oczyszczę.
Czyścisz.
Lecą liście z drzew.
Będę bezczelny, zabiorę ci, przeczyszczę
Proszę. Proszę, to masz lepszy wzrok.
i gratuluję ci PRL-a.
Bardzo dziękuję.
49.
No, na bezrybiu i rak rybą. 49.
5 groszy.
Pozdrawiamy. Dziękuję.
Proszę. Metr obok. Już idę, chłopaki i Agnieszko. Czekajcie. Jakiś fajny kolor mi tu bije. Ale tam mnie też wołają. Człowiek nie umie się rozdwoić. A ja mam, czekajcie, co ja mam? A ja też mam coś fajnego. Ale to jak oni już tam na mnie czekają, ja to biorę do rączki. Czekajcie, tylko sprawdzę, czy coś jest jeszcze, bo ja mam taką zawsze regułę, że sprawdzam. Ok. Biegnę! Kto to znalazł? Nasz rodzynek? Co tam macie?
Co masz? A ja mam.
Szymon i Agnieszka mają fajne rzeczy.
A ty wyczyść to.
Znaczy zobacz. Zobacz na to.
Ale superowe, słuchajcie. Zaraz drugie kamery wam pokażę.
Wiesz co, to wpinka z mankietu.
I widzisz, tu jest tak jakby było.
To jest jakieś odznaczenie.
No, trzeciego powstania,
Tak?
Szpilki brakuje.
No.
trzech powstań śląskich.
A tu jest moja.
Już.
Tu nie? To jest, proszę.
Piękny.
Zobaczcie jaka.
Super, proszę. Gratulacje.
Bombowo!
No.
Prawie mieliśmy saperów złać.
Bombę!
A Szymon, co tu?
Portret, zobacz jak fajne.
Tu jest od Szymona.
Powstanie śląskie.
No nie, no to jest niesamowite, co on dzisiaj wyciąga. Pokaż się tu.
To jest przepiękne.
Obrócimy, czekajcie. Nie chcę się, o.
Nie odzywaj się do mnie, nie wołaj.
Piękne.
Simpleksy wymiatają.
Ale dzisiaj super.
<laughs> A Szymon Deus.
I teraz od Marka spinka z mankietu.
I teraz właśnie to, co wyciągnąłem przed chwileczką. O, taka spineczka kolorowa.
Ty też masz z bankietu?
Ja, no od Marka, nie?
Mhm.
No jak nam dzisiaj idzie?
Ale cało.
No dzisiaj świetnie, naprawdę.
Posililiśmy się i co? I wyciągamy. Super. A, ryjemy jeszcze, ryjemy. Póki jeszcze jest jasno.
Trzeba teraz.
Nie powiem wam, na ile bije, bo mam cały wyświetlacz zawalony, ale to jak już człowiek... Ale wam powiem, to tu są... Jest więcej sygnałów.
Czekajcie, żebyście widzieli. O, mam coś. Mam monetkę, słuchajcie, jakąś jedną, ale mi się wydaje, że tu jest więcej tego. Czekajcie, nie będę jej czyścił. Aga z boku też krzyczy, że ma dwie obok siebie. Tu jest następna coś. Czekajcie, szukamy dalej. Patrzcie.
O, no ładnie.
Tu jest moja jedna. No bo mam dwie monety i nie umiem znaleźć. I tam jeszcze spadła jebana. To czekajcie. To czekajcie, idziemy do Agi, bo ja się będę w kurczaki denerwować. Aga wyciąga, patrzcie.
No cztery z jednego dołka międzywojnia.
4.
Ale strzał. Pięknie, Aga.
No.
Może jeszcze coś będzie, nie?
Tak były posklejane.
Pani Agnieszko, jadymy durś.
A gdzie jadymy. <laughs>
Superowo. Mówiłem, że jest druga monetka. No, Aga jeszcze 10 groszy. Patrzcie, ja mam dwie. Zaraz spróbuję wyczyścić, zaraz sprawdzę, czy jeszcze czegoś nie ma. Czekajcie. Nie. Pokażę wam teraz, bo widzicie, ręce całe z błota, ale musicie mi wejść na słowo. Grosik międzywojnie i 2 grosze międzywojnie. A Aga wyciągnęła 5 monet z jednego dołka. Super. No słuchajcie, my już zeszliśmy z lasu. Dzień bardzo udany.
Bardzo udany.
Bardzo udany. Widzieliście już podsumowanie, że tak powiem, po pierwszej części. Słuchajcie, teraz pada śnieg z deszczem, jesteśmy cali brudni, mokrzy z błota. Także nie pokażemy wam na żywo, co znaleźliśmy, ale na końcu filmu zobaczycie zdjęcia wszystkich fantów, które udało nam się w dniu dzisiejszym znaleźć.
No coś tam jeszcze wpadło, nie?
Coś tam wpadło, no dokładnie, międzywojnia, medaliki jeszcze, także brocha wpadła, spinka z mankietu, Aga znalazła 5 monet w jednym dołku, zresztą to już widzieliście.
Broszka.
No i tyle, słuchajcie, dzięki, że byliście z nami, mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. I co, widzimy się na kolejnym filmie.
Na razie.
Trzymajcie się, Jadymy Durś, trzymajcie się.